Jeszcze jest możliwość zobaczenia tego spektaklu w tym tygodniu. Dziś, 11 i 12. Bardzo chcę powiedzieć o najnowszej premierze w Teatrze Capitol. Tytuł UMWUKA. Sam mnie pytałeś, co to znaczy.
To prawda.
UMWUKA to jest słowo z języka Kinyarwanda i znaczy duch albo oddech. Spektakl UMWUKA jest adaptacją sceniczną książki dokumentalnej, reportażowej Wojciecha Tochmana Dzisiaj narysujemy śmierć, a ta książka powstała o przeżyciach i o tym, jak dają sobie radę ofiary tego nieprawdopodobnego ludobójstwa. Otóż w 1994 roku, w ciągu 100 dni, niespełna 3 miesięcy, zginęło milion ludzi. Milion osób zamordowano głównie maczetami w Ruandzie. Sąsiedzi sąsiadów, plemię Hutu wybijało plemię Tutsi. 20 lat minęło, o tym się pamięta, ale tak na zasadzie symbolu, że niemożliwe staje się możliwe, o istocie zła. I ten spektakl też tak naprawdę jest o istocie zła, a przy okazji wpisuje się teraz w taką międzynarodową akcję, która właśnie trwa 100 dni, bo jest te 20 lat minęło, Kwibuka 20. Kwibuka to też w tym języku Kinyarwanda znaczy pamiętaj. I proszę się jakby nie sugerować suchością tych wszystkich danych, które ja podaję, bo oczywiście jest to spektakl w stylu dokudramy, czyli dramatu dokumentalnego, rzeczywiście oparty na książce Tochmana. Dzisiaj narysujemy śmierć, ale jest to również spektakl, który powstał w teatrze muzycznym. Przede wszystkim, i myślę, że to jest według mnie najważniejsze, to przedstawienie stworzono z potrzeby serca, z miłości. I tu jest historia. Mikołaj Łubiszek, jeden z aktorów Teatru Capitol, przeczytał tę książkę, nie mógł jej zapomnieć i ona po prostu do niego jakoś tak bardzo mocno trafiła i kilka lat trwało zrealizowanie tego projektu, przekonanie osób, wystawienie tego. I przez różne te meandry tak się zdarzyło, że właśnie ta UMWUKA w tej chwili przy okazji tych obchodów dwudziestolecia. To nie było na te obchody, to tak się też zdarzyło. Łubiszek autentycznie zaraził tą swoją pasją do tematu kolejnych twórców, którzy do niego dołączali. Przede wszystkim scenariusz i teksty piosenek napisał młody reżyser Jan Naturski. Myślę, że o nim bardzo dużo jeszcze usłyszymy. Podjął się też reżyserii Jan Naturski i tutaj naprawdę głębokie wyrazy uznania, bo tak potężny, tragiczny temat jak ludobójstwo miliona ludzi pod koniec XX wieku w ciągu 100 dni i podjęcie tego tematu wymagało strasznej odwagi i też pokory. No i ja to nazwałam karkołomną kreatywnością. Bo zobacz, Marek, żeby z tego nie zrobić pomnika, Żeby nie zrobić gadających głów, żeby nie zrobić takich monologów nienawiści albo rozpaczy i jeszcze to wszystko umuzycznić. To znaczy jeszcze to wszystko stworzyć w teatrze muzycznym. Więc naprawdę zadanie bardzo wielowymiarowe i w sukurs reżyserowi i autorowi scenariusza, Janowi Naturskiemu, przyszedł Grzegorz Mazoń. To jest młody kompozytor i aktor teatru Lalek. Pamiętam go z doskonałego spektaklu Sam, w którym zagrał 14-latka, któremu się rozwodzą rodzice i właśnie tam zrobił oprawę muzyczną i grał i śpiewał fantastycznie. A tutaj w spektaklu UMWUKA zrobił coś niebywałego Grzegorz Mazoń. Otóż nie poszedł, wiesz, w taki afrykański szmonces, to jest taka moja nazwa, ale wiesz, o co mi chodzi. W takie łatwe, chwytliwe afrykańskie chwyty, w melodię, bo to bardzo łatwo by było i to by...
Taka czarna glazura.
O, takie coś. Ale podszedł do tego tematu znacznie głębiej i szerzej. Wiesz, co zrobił? Jazz, który w końcu też pochodzi z Afryki, plus oddech, plus instrumentarium rzeczywiście afrykańskie, bardzo poszerzone o wszystkie możliwe instrumenty perkusyjne. Z tego wyszła zupełnie nowa jakość, która jest i współczesna, i europejska, i afrykańska. Przede wszystkim jest własna. Ja myślę, że to może początek pięknej współpracy z Capitolem Grzegorza Mazonia, bo tutaj ta muzyka się naprawdę sprawdziła. Do tego wszystkiego Anna Hadaj zrobiła scenografię i kostiumy. I scenografia jest jedną z bardzo ważnych części tego spektaklu, bo to się dzieje dziś. Nie mamy Afryki sprzed 20 lat, tylko mamy dzisiaj, już po tych wszystkich tragediach, jest sala muzeum w Kigali, w stolicy, Kigali Memorial Center. To jest muzeum, które powstało na grobach, tam pochowano 250 tysięcy ludzi, którzy byli zamordowani, Marek, większość z nich gołymi rękoma, znaczy maczetami. I na tym wszystkim jest to muzeum. Tam na ścianach wiszą zdjęcia i tutaj tak mamy. Jest wykafelkowana jak gdyby sala i to jest straszne, bo to przypomina równocześnie trochę prosektorium, trochę rzeźnię. Na ścianach wiszą setki zdjęć. Jedna rzecz, która jest, to jest taki wielki metalowy stół na kółkach, który może być jak stół prosektoryjny, a w niektóre ściany są powbijane maczety. Jak te maczety się wyciąga, ściany są blaszane. To jest taki dźwięk, że po prostu teraz jak opowiadam o tym, to mam dreszcze. Nieduża obsada, bo jest 3 muzyków na żywo z boku i 7-osobowy zespół aktorski. Każdy ma swoje solo, ale też każdy równocześnie jest grupą. Stają się i oprawcami, i ofiarami, i Hutu, i Tutsi. Koniecznie muszę powiedzieć, Małgorzata Fijałkowska gra kobietę, która jest wielokrotnie zgwałcona i owocem tego gwałtu jest synek. I ona teraz tego synka nienawidzi. Ona Tochmanowi o tym opowiada. Wszystkie teksty wypowiadane przez aktorów są dosłownie wzięte z książki Tochmana. To bardzo ciężki scenariusz, ale w związku z tym jest ta dokudrama, jest autentyczność. Przy tym monologu Małgorzaty Fijałkowskiej mnie pierwszy raz tak zaczęło brać.
Także już później na takim coraz bardziej krótkim oddechu to oglądałam. Alicja Kalinowska to jest ta pani, Marku, którą podziwiałeś i sami mówiłeś niedawno w przedstawieniu Rat Pack Sinatra, która grała Violetę Villas.
I całowała w samo serce, tak, to było piękne.
A tutaj jej pieśni, cudowny głos i historia, którą przedstawia, jest po prostu porażająca. To jest młoda dziewczyna, minęło 20 lat i dzisiaj mieszka domek w domek z sąsiadem, który był dawnym gwałcicielem i mordercą całej jej rodziny. I on dalej mieszka obok i on codziennie ją na ulicy pozdrawia. Ta historia z kolei to nagle, wiesz, całe światy ci się otwierają. Wyobraź sobie, że musisz żyć obok swoich katów. Jak to jest? Jak to jest być w takiej sytuacji? Czy w ogóle można coś takiego zrobić? Tutaj też dostajemy informację, że na przykład ocaleni do dzisiaj, ci ocaleni z tego pogromu do dzisiaj popełniają samobójstwa, bo jakby w ludzkim pojęciu też w psychice takie rzeczy nie mieszczą. Pani Agata Obłąkowska-Łubiszet, gościnnie, aktorka Teatru Arka, też tutaj daje fenomenalną, bo mówię, wszyscy są cały czas na scenie, wszyscy są grupą, ale każdy ma swoją solówkę. I solo pani Obłąkowskiej to jest z kolei monolog nienawiści, to jest kobieta Hutu, to jest kobieta opętana nienawiścią i ta, która zagrzewała mężczyzn do gwałtu na kobietach Tutsi i do mordowania. No, monolog absolutnie porażający. W ogóle cała obsada, nie będę tu mówiła o kolejnych i o wszystkich mężczyznach, są rewelacyjni. I jest jeszcze rodzynek, autentyczny Afrykanin, pan Benoit Legros, który dołączył do zespołu, mówi po polsku i on gra griotę, gra afrykańskiego opowiadacza. Wchodzi na scenę w pełnym kostiumie grioty, wiesz, z taką laską i zaczyna opowiadać historię tego ludobójstwa. I właśnie wracamy do lat roku 94 i są wspomnienia. Co pamiętasz z tego roku? Świat pamiętał, że w USA była piłka nożna, że tam jakiś badzi strzelił, nie strzelił, że była premiera Lion King w kinach, a że samobójstwo Kurt Cobain popełnił. Nawet jest polski akcent, bo Edyta Górniak zdobyła Eurowizję. To pamiętamy. Ale nie, że w 3 miesiącach od 6 kwietnia, tak jak tutaj ten czas, że przez 100 dni zostało zamordowanych milion osób. Ja pamiętam, wtedy mieszkałam w Stanach, wtedy była afera, tą Ruandę się pamiętało przez to, że był taki słynny dziennikarz Rush Limbaugh, taka straszna prawica. I on powiedział, oj tam, oj tam, czarni się znów nawzajem wyżynają, to ich będzie mniej. No i on mało za to nie trafił za kratki, ale znowu o tym się mówiło, a nie o samej Ruandzie. Czemu w ogóle ta tragedia się stała? Ponieważ to sięga jeszcze czasów kolonialnych, kiedy biali, żeby sobie ułatwić panowanie nad plemionami, wzbudzali zawiść, jednym dając władzę, drugim odbierając i dzieli rządź.
Dzieli rządź. To...
Poza tym dziennikarz radiowy, debil, który próbował robić karierę. Robił karierę i podjudzał. Tak podjudzał, że sam nawet nie wiedział, jaką ma moc rażenia w tym radio. Taka rzecz, która już była zupełnie jakby dopełnieniem i rozpoczęła wszystkie mordy, to jest wypadek, a mianowicie został zestrzelony samolot z prezydentem.
Wszystko to nagle przy okazji nabrało najrozmaitszych wymiarów i się zrobiło uniwersalne, tak? Tu Ukraina, tu spada samolot z prezydentem, tu ludzie, którzy żyją obok siebie latami, nagle się na siebie rzucają, nagle są podziały, ale myślę, że przede wszystkim dla mnie to jest jednak opowieść o Ruandzie. I genialnie wplecione elementy komediowe, bo tak jak to mówię, to jest strasznie tragiczne, ale przy tym też śmiałam się po prostu do łez, na przykład tanuszek żołnierzy ONZ, którzy są debilami z kijami, <laughs> próbują tam cokolwiek zrobić. Naprawdę rewelacja. To przedstawienie będzie miało swoje apogeum 12 tego tygodnia, 12 czerwca, będzie po przedstawieniu spotkanie z Wojciechem Tochmanem, z autorem książki, która jest podstawą tego spektaklu. Proszę Państwa, jeszcze można to zobaczyć. Teatr Capitol, Wrocław, scena Ciśnień, czyli ta mała scena, spektakl UMWUKA.
Polecała Dagmara Chojnacka, bardzo dziękujemy.